<gasps> Tej, patrzcie, patrzcie to, patrzcie to. Co to jest? No co to jest? Kurde, no co to jest w ogóle? Jeszcze jedno przybliżenie. Mignęło, widzieliście to? Tu ten po prawo mignął. No i teraz nie wiem, czy zostać tu, czy... Dobra, lecę tam. Lecę tam i zobaczę, co jest za tymi drzewami. Ja pierdzielę. Taka okazja. Czekajcie, zrobię zdjęcie. Zrobię zdjęcie. Dobra, zdjęcie zrobiłam. Lecę tam za drzewa. To może będę miała jeszcze jakiś większy widok. Kurde, jak zimno. I tak muszę iść w tamtą stronę. Pokieruję się na rzekę, nie? Znaczy się na most. Ale zimno. No dobra, ja tutaj wyszłam, że już drzewa mnie nie zasłaniają. Już wam pokazuję. I koniec. Jestem na Saskiej Kępie. No nie, no już tam dalej nie pójdę, bo to nie ma sensu. No nie będę robiła większych zbliżeń, bo to wtedy jest tak nieostre. No nic. No tyle, co. Ja wracam na Hawirę. Może mi się uda z mostu to zobaczyć. Ale ciekawe, co? Puh, ale zimno, w ogóle nie ma ludzi. Dobra. Ale luz. Jakby chcieli, to by tu wylądowali, a nie gdzieś tam. Ja muszę latać po krzakach, żeby ich zobaczyć. Jestem przy Narodowym. Tutaj widzicie, Narodowy. Ciemno. On się w ogóle nie świeci, bo przed chwilką rozmawiałam z moim synem i on mówi, mama, to pewnie ze stadionu, bo stadion jest taki zaokrąglony, może światełka puścił. Ale jestem w ogóle po drugiej stronie. Poza tym Narodowy ciemny, jak wiadomo, nie? Narodowy jest tu, a ja wracam stamtąd i te światła są tam.
Idę tutaj teraz w ten tunel. No i jak przejdę nim na drugą stronę. Albo nie, nie będę szła tym tunelem. No w sumie to muszę, bo przecież muszę się dostać na jakiś tramwaj. No chyba, że będę szła na pieszo i jak będę na moście, to będzie wtedy coś widać. Jeżeli to jeszcze jest, nie? No ciekawa jestem, taka okazja, kurczę, nie? A ja co? Będę się na chatę spieszyć? Kurczę, gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Jest 1:00 w nocy. Jestem w centrum Warszawy. No i co? No i to, i teraz którym wyjściem mam wyjść? Nie wiem. Grochów? Chyba nie. Praga? Dobra, jest centrum. Tutaj też nie. Zawsze to jest dla mnie escape room. Ja nigdy nie wiem, którym wyjściem mam wyjść. O, i widzicie, jest Stadion Narodowy tam. Więc to nie były światełka Stadionu Narodowego. Dobra, jesteśmy tu. Raz jeszcze powiem, mamy niedzielę. Chyba dobrze, mamy niedzielę. Prawie 1:00 w nocy. Jestem w centrum Warszawy. No i patrzcie, nie ma tego, bo to było tam. No chyba, że jest zasłonięte tutaj tym jakimś budynkiem. Narodowy tu. No nie ma tego, zniknął. Dobra, jest! Tu! Jest! Co to jest? Co to jest tej takie kreski? Dobra, już wam pokazuję więcej. Tylko się tu. No nie, gdzie ten mój kurna telefon amerykański? Aha, a tu żadne nie działają już te. Aha, dobra. A ja chciałam sobie pojechać tramwajem do miasta. Znaczy tam, po drugiej stronie. A one już nie działają. Tramwaje nie działają, ale autobusy działają i właśnie mi autobus zwiał. No nie będę teraz skakać przez te płotki, nie? Jezus, matko jedyna. Przez to UFO. No dobrze. Szanowni Państwo, idziecie ze mną dalej na wycieczkę. Wejdźmy do tego tunelu. Idźmy tym tunelem dalej na drugą stronę. Tam, gdzie kursują autobusy, które właśnie mi uciekł. Jak teraz zobaczę ten autobus, następny będzie za pół godziny. I on... No.
W ogóle to fajne miejsce, żeby nakręcić jakiś tutaj film, jakieś zdjęcia porobić. Nie? No. Gruzińska piekarnia. Dobra. Może się uda. Raz jeszcze pokażę, jestem pod stadionem. To jest stadion, to jedno czerwone to jest stadion. Te światła stadionu. Tutaj to coś już totalnie zanika. Ja przełączę kamerę, ale już nic nie widać. Nie ma chmur, bo chmur jest dosłownie tak kilka na krzyż. To nie jest, że jest zachmurzone niebo. Nie, są tak delikatnie gdzieś tam chmurki, ale światło już zanika. Dosłownie jakaś resztka. O. Tu to widać, to jest pozostałość po tym czymś. To po prostu zgasło. No, było i zgasło. No właśnie wszystkie autobusy odjechały. Będzie jeden ostatni za 16 minut. 16 minut to ja przejdę przez ten most 3 kilometry. No może nie, no ale no będzie trochę kilometrów. Czy ja mam czekać 16 minut, czy mam iść? Dobra, przejdę się, Boże. Nie będę czekać 16 minut. Przed zaśnięciem no będę szła takim szybszym truchtem, żeby to jakiś... Jeny, ja już się gapię w to niebo, no ja już to... Nie, ale to było naprawdę dziwne. Będę szła takim szybszym truchtem, żeby coś się spaliło. No dobra, no to ja już kończę, no przecież nie będę już, co ja mam nagrywać, już nic nie będę wam mówić. Było to dziwne, jeżeli ktoś z was widział coś takiego podobnego, jeszcze raz powtórzę, około 1:00 w nocy na Saskiej Kępie w Warszawie coś takiego widziałam, co to było, nie mam pojęcia, a może przewidziało mi się i wam też, ale było ciekawe. No dobrze. Tu zaraz się zaczyna most, ja muszę przejść na drugą stronę Wisły do Śródmieścia, tam gdzie mieszkam. No to cześć. <laughs>